Cześć, tu Marek i Rośliny. Zapraszam Was na odcinek, który moim zdaniem będzie interesujący, dlatego że mam swoje pierwsze nasiona hoi, będę je wysiewał i zrobimy eksperyment. A poza tym powiem też o tych, co tutaj stoją. Zapraszam na odcinek. Dobra, zacznijmy od tej hoi, która stoi tu z przodu i jak widać kradnie całe show, dlatego że sypie się z niej, zobaczcie. Sypią się z niej nasiona. To jest jedno nasionko hoi. Hoi papaschonii. Przypomina Wam coś? Jak dla mnie przypomina mocno mlecze. Tylko że te nasiona są dużo większe, zobaczcie. I nasiona, i cały ten aparat lotny jest większy. Co ciekawe, hoja produkuje takie strąki, jak tutaj widać. I później ta łuszczyna pęka, tak jak tu można zobaczyć właśnie jej szczątki. Pęka na pół i uwalnia wtedy te nasionka. A nasionka są lotne bardzo, ale też bardzo czepialskie. Naprawdę ciężko było je tutaj zgromadzić, bo one przyczepiają się cały czas do palca i w ogóle nie chcą od niego się odkleić. Dlatego przygotowałem sobie pensetę, która jest metalowa, bo próbowałem patyczkami drewnianymi, nie ma opcji. Przyszedł pampuch, ale chyba nie będę go tutaj brał, bo jego włosy nie są mi tu potrzebne jeszcze w kompozycji. O, zobaczcie, jest pampuszek. Wita się. Tak, grzeczny kotek. Hoya Pampuccino cały czas w ukorzenianiu. Dobra, wracając do tej hoi, to jest Hoya papaschonii, to jest hoja, która sama się zapyla. I to jest, no sama, to znaczy, no wiecie, naprawdę, ona nie potrzebuje do tego żadnej pomocy owadów, tak jak normalnie hoje zapylają się, raczej są zapylane przez owady, głównie ćmy, dlatego też ich kwiaty pachną najintensywniej w okolicach zmierzchu w większości przypadków. No i są zapylane przez ćmy. A ta hoja bez ćmy się zapyliła w witrynce zamkniętej i zapyliła się, jak widać, bardzo skutecznie, bo tutaj miała 4 stronki, z których został jeszcze jeden nieotwarty, a tu jeszcze ma 4 kolejne. A ja stwierdziłem, że skoro mam aż takie żniwa, to widzicie, ona jest w hydroponice. Skoro mam takie żniwa, to mogę zrobić eksperyment i postanowiłem zrobić eksperyment. Dlaczego dokładnie, to za chwilę Wam powiem, bo po prostu muszę się tutaj ogarnąć z tym mentalnie. Powiem Wam, że naprawdę jest to szokujące dla mnie. Po raz pierwszy mam nasionka hoi własne. No bo już widzieliście tutaj nasionka hoi w odcinkach, bo miałem dwie próby wysiewania hoi, z których jedna była zupełnie bezowocna, a druga zaowocowała jedną hoją i to jest ta hoja. Najrzadsza hoja, jaką mam w swojej kolekcji, dlatego że mam ją tylko ja.
To jest nasionko, które dało taką roślinę i ta roślina jest zupełnie niepodobna, albo inaczej, mocno niepodobna do roślin, które są jej siostrami albo braćmi, no powiedzmy. No bo hoje nie mają płci, znaczy nie są ani żeńskie, ani męskie, dlatego ciężko powiedzieć, czy to bracia, czy siostry, ale jeżeli nie kwitnie wam hoja carnosa, to nie znaczy, że jest samcem, tylko że po prostu coś jej nie pasuje. Ale to jest moja hoja, która jest no, ciekawa, dlatego że ma, nie wiem, czy to widać dobrze w kamerze, ale ona ma taki atłasowy połysk. I te liście, które tutaj już są coraz większe, one się zbliżyły do lampy. Niestety przypaliło mi końcówkę, ale ona chyba w ten sposób dała mi znak, że trzeba ją przyciąć i zrobić chociaż ze 3 sadzonki i po prostu to namnożyć, dlatego że to jest hoja, która różni się od tych innych hoi, które były wynikiem krzyżówki. Ta hoja powstała jako owoc krzyżówki hoi Haifeng z jakąś hoją, nie wiadomo jaką. Krzyżówka powstała naturalnie, czyli jakiś owad przeniósł pyłek innej hoi, akurat wtedy kwitnącej, na tę hoję. No i efekt jest taki, przynajmniej u mnie. Inne hoje z tej krzyżówki, które oglądałem, wyglądają inaczej, mają grube liście bardziej i te liście mają marginesy od lampy. Tutaj ten był przy samej lampie, nie ma żadnego nawet śladu marginesu, nic absolutnie. Poza tym tam trochę inaczej wyglądają też liście, jeśli chodzi o układ nerwów. No nie wiem, jakoś tak troszkę inaczej to wszystko wygląda. Ta moja prezentuje się w ten sposób. Całkiem mi się podoba i powiem Wam, że no myślę, że teraz ją potnę na kilka sadzonek i spróbuję uzyskać kilka roślin z tego, tak żeby móc stworzyć własną hoję. Podoba mi się ta hoja i <laughs> jest taka nietypowa i ma ten taki atłasowy, aksamitny połysk na liściach, chociaż liście nie są w dotyku wcale takie bardzo jakieś aksamitne, są takie, powiedziałbym, bardziej jak pianka, takie w dotyku jak taka pianka do pływania. No nie wiem, jak to określić, no nie wiem, ciężko mi powiedzieć, naprawdę, muszę się nad tym zastanowić. W każdym razie po konsultacjach z Edytą z Hoya Passion, która <laughs> powiedziała, że skoro to jest moja hoja, bo ja ją kupiłem jako nasionko, w sensie ja kupiłem 4 nasionka i wynik jest taki, że przeżyła jedna roślina i wygląda w ten sposób. I ta roślina była wysiana w listopadzie 2011, więc zobaczcie, jest teraz maj 2023 i to jest tylko tyle. Dlatego, że ona wcale nie rosła przez bardzo, bardzo, bardzo długo i cudem przeżyła. Nawet na grupie hojowej, gdzie ktoś pokazywał swoje nasionka i pytał, jak rosną inne, Były pokazane te inne właśnie i te wszystkie rośliny miały na przykład po 2, 4 liście albo i więcej i te takie już porządne liście, a moja miała jeden liścień, <laughs> no dobra, no mały listeczek jeden, już po tych liścieniach pierwotnych, ale wyglądała dramatycznie. No i były tam jakieś właśnie żarciki tego typu, że moja chyba musiała brać jakieś nielegalne substancje, że nie urosła i tak dalej, bo po prostu była karlicą w porównaniu z resztą. To było jak porównywać pięcioletnie dzieci do noworodka. Ale ta moja hoja miała ciężkie początki, dlatego że ja ją wysiałem do ziemi. No i nie wiem, czy to była kwestia tego, że ja się bałem w tej ziemi uprawiać i za mało podlewałem, czy nie wiem co. W każdym razie przetrwała jedna i nie było z nią dobrze. Wyglądała naprawdę marnie, wyglądała bardzo rachitycznie i kiepsko. No i z braku już pomysłu na to, co z tym zrobić, postanowiłem przenieść ją do gruzu. Taką maluteńką sadzoneczkę, która miała dosłownie jeden taki korzoneczek i wetknąłem ją do tego kubka. Cały czas rośnie w tym samym. Wetknąłem tutaj, mówię, jak chcesz żyć, to przeżyjesz, jak nie, to nie. No i chciała. I żyje. I zaczęła rosnąć ładnie. W tym roku już rośnie porządnie. Ale sprawiło to, że postanowiłem w tym wypadku, jak mam tyle, powiedzmy, tych nasionek do przetestowania, postanowiłem zrobić eksperyment. Mam tutaj watę, taką kosmetyczną i mam ziemię. I wysiejemy na przykład po 10 nasionek może. No może. Nie wiem, chyba resztę sprzedam, bo po prostu no co ja z tym zrobię. Więc spodziewajcie się na Instagramie, jak już, no, na grupie dla patronów i na Instagramie informacji, ale to jeszcze poczekam chyba, aż to pęknie. Wiecie, z nasionami hoi jest taki problem, że one są krótko ważne, w sensie tak powiedzmy 2 tygodnie plus, to jest taki bezpieczny czas od tego, kiedy ta szypułka pęknie do wysiewu max. Bo jak na przykład mają 2 miesiące, to już jest mała szansa, że coś wzejdzie. Im świeższy, tym lepiej. I one bardzo szybko zaczynają wschodzić, więc mam taki pomysł, że zrobimy ten eksperyment i teraz będę wrzucał na Instagramie, na którego Was zapraszam, codziennie w relacji, zdjęcia. I będziemy patrzeć na progres, na to, co się dzieje, jak wschodzą, czy wschodzą i jak się rozwijają te rośliny. I porównamy. Tutaj chcę tylko, żeby wzeszły na tej wacie i wtedy przeniosę je do gruzu wymieszanego z perlitem. Dlatego, że ten mój gruz jest jednak dosyć gruby, a no takie małe korzonki i tak dalej, to wiecie, trochę perlitu dosypię, może tak 2/3 gruzu na 1/3 perlitu i zrobię jakąś mieszankę, jeszcze będziemy o tym rozmawiać. Zobaczymy. Na razie niech wzejdą, niech puszczą jakiś korzonek, to wtedy będziemy mogli myśleć. Z rzeczy, które stoją tutaj na stole, poza tą hoją bezimienną na razie, właśnie trzeba dla niej wymyślić imię, może zrobimy jakiś konkurs? Zobaczymy. Tutaj mam hoję Crinkle 8, która ma pączki w wielu miejscach, jeszcze w kilku innych również. No i może się w tym roku doczekamy tych kwiatów, bo w zeszłym roku niestety mi je zrzuciła na takim etapie już zaawansowanym z powodu tego, że ją chyba podlałem, więc teraz jej po prostu nie podlewam i mam to gdzieś. Mam też jeszcze bardziej zaawansowane pąki, ale niestety nie mogę wyciągnąć tej hoi z witrynki, bo wplątała się tam w konstrukcję i po prostu jest na razie uziemiona. Poza tym nie chcę, żeby zrzuciła te kwiaty, bo to pierwszy raz będzie kwitło.
Wyobraźcie sobie, że w czasie nagrywania odcinka te kwiaty się rozwinęły i tak wyglądają. To jest krzyżówka hoi pachyklady i hoi parasitiki i nazywa się Kobold. Taka jest nazwa nadana tej krzyżówce.
No i jak się coś pojawi nowego, to Wam pokażę. Poza tym szokująco jeszcze zaczęła mi teraz kwitnąć, znaczy zacznie kwitnąć, na razie ma pączki. Roślina, której zupełnie nie spodziewałem się, że zakwitnie. Pokażę Wam ją niebawem, jak się tylko rozwiną. Zupełnie nie sądziłem, że to zakwitnie i nawet zimą to tak średnio się miała ta roślina. W sensie no przeżyła, ale trochę odchorowała. Podobnie jak ta hoja. Zobaczcie, hoja multiflora, która makabrycznie mi wyłysiała. Ona miała jakiś bardzo zły okres zimą. Po pierwsze była w witrynce, gdzie było słabe światło, naprawdę słabe. W sensie mała żarówka i nie było tego światła za dużo. Ona tak tam była wepchnięta, powiedzmy, no szczerze, w kąt. Nie było jej tam dobrze i odchorowała to mocno. Jak ona się zawzięła, to w ciągu 2 dni zrzuciła około 20 liści i zrobiła się naprawdę łysa, ale no już teraz odżyła, zaczęła wypuszczać nowe liście, zaczęła wypuszczać kwiaty, zaczęła już tutaj wypuszczać pąki, więc jest nadzieja, że ona wróci do normy, ale jest tutaj strasznie łysa. W związku z tym myślę, że będę musiał ją jakoś zmusić do tego, żeby zaczęła wypuszczać boczne pędy, tak jak tutaj widzicie, ten pęd się po prostu sam z siebie zaczął i chciałbym, żeby pojawiły się kolejne. W związku z tym chyba ją trochę przygnę do ziemi, bo to jest super patent. Zobaczcie, pokażę Wam na tym przykładzie. Tutaj mam hoję Loki. Hoja Loki była w tym samym miejscu, też nie była super szczęśliwa, ale mniej to odchorowała, mniej liści zrzuciła, ale też przestała kwitnąć, ona cały czas kwitnie generalnie i po prostu jest to bardzo smutne, jak one przestają kwitnąć, no ale wiadomo, no niestety zima, prąd, drogi i tak dalej, więc gdzieś tam były w no nie tak jasnym aż miejscu i musiały przeżyć. I ta Hoya Loki tutaj wypuszcza, przez to, że była pochylona, bo ona się nie mieściła w tej witrynce tak normalnie, nie mogła stać, tylko była taka przygięta, to teraz jak się zaczął sezon wegetacyjny porządnie, to ona zaczęła wypuszczać wszędzie, gdzie się da, nowe pędy. Tutaj jest nowy pęd, tutaj jest nowy pęd, tutaj idzie kolejny. Ten w ciągu kilku dni się rozwinął na tyle, że wypuścił już kolejną parę liści i już tutaj jest szypułka.
Więc będziemy czekać na kwiaty. Bardzo ładna jest ta hoja, bardzo ją lubię, śliczna. Ten liść jest brzydki, żółty, ale nie urywam go na razie, niech tutaj urośnie to nowe, to wtedy może się go pozbędziemy. No i ma fajny splash całkiem ta hoja też, trzeba przyznać. No i tyle <laughs> odnośnie jej. Ale chodziło mi o to, że te hoje multiflore też spróbuję przygiąć trochę do ziemi. O, widzicie, odpadł kwiat, bo to już są niestety na wykończeniu. Wrzucałem na Instagramie zdjęcia wcześniej, że już kwitnie, ale no, 3 kwiatki, także szału nie ma na razie, ale szykuje się dużo więcej. I przygnę ją trochę, chociaż ten pęd jest bardzo sztywny, to w miarę możliwości po prostu skieruję ją tak poziomo względem ziemi. I to powinno pobudzić pąki boczne gdzieś tutaj, żeby zaczęła się pionizować, no bo dla rośliny to też jest ważne, żeby wypuszczać nowe pędy, jeżeli się tak wygina, no bo traci pion. No a poza tym to też jest spowodowane po prostu koncentracją auksyn i tak dalej. W każdym razie będziemy ją zagęszczać, no a jak nie, to będę ją musiał przyciąć i skrócić i tyle, ale nie chciałbym tego robić, więc zobaczymy. No ale niestety za błędy trzeba płacić. Na razie tego nie będę ruszał, ona tutaj jeszcze ma tych nasionek dużo. Tu mam chyba za świat i jeszcze trochę, żeby wysiać to do tych pojemników. Teraz mnie kręci w nosie, nie wiem, czy to pampuch, czy to te włoski od tego aparatu lotnego. To nie są włoski, wiecie, ale to tak błyszczy jak takie plastikowe, sztuczne włosy. W ogóle <laughs> śmieszne. Komedia. Bardzo fajne to jest, super śliczne. Hoya clemensiorum, bo stwierdziłem, że wszystko ma takie małe liście drobne, no to jedną chociaż weźmiemy taką porządniejszą. No i ona mi się zagęszcza, wypuszcza ciągle nowe liście. Tutaj był łysy pęd, ale teraz już ma na nim 3 liście, więc super, bo uciąłem końcówkę i sprzedałem, a tu został mi taki długi łysy badyl, ale wypuściła na nim 3 liście, więc jest w porządku. Jeszcze któryś tu był miękki ostatnio. O, ten jest jeszcze miękki. No, fajnie. Taki krokodyl, naprawdę jest super ta hoja. To jest Hoya clemensiorum, którą kupiłem jako clemensiorum, a potem się dowiedziałem, że to jest konkretnie clemensiorum Ted Green i dowiedziałem się tego od sprzedawczyni, więc jakby to nie jest mój wymysł i jakieś tam moja wyobraźnia i chęć rozpoznania tego, ale zapytałem ją, jak sprzedawała znowu tę hoję i właśnie była podpisana clemensiorum Ted Green. Ja mówię, czy ta moja to też jest to samo? I się okazało, że tak. Więc jest to Hoya clemensiorum Ted Green. No i liście ma takie jak dłoń długości, więc już naprawdę fajnie. Swoją drogą ciekawe, kiedy mi ten paznokieć zejdzie, w sensie to fioletowe z tego paznokcia to już trwa drugi miesiąc. Masakra. Dobra, odstawiam ją na bok.
Trochę zrobimy sobie tutaj miejsca, przestrzeni. No i czas zacząć siew. Weźmiemy po 10 tych nasionek i zobaczymy, jak będą wschodzić. Każde to, jeszcze Wam nagram Wam takie zbliżenia, żeby było tak fajnie, ale każdy taki aparat ma jedno nasionko. I pod wpływem wody to się bardzo szybko wszystko skleja. No to zresztą tak samo jak dmuchawce, wiecie jak to działa. Póki suche to jest puszyste i tak dalej, a jak się tylko zmoczy, to koniec latania. No i postaram się rozprowadzić tutaj sobie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O, tu się jakieś kłębowi... Ile było? 8, tak? No to tu mam jeszcze 2. 9 i 10. Fajnie widać na tym białym tle doskonale. Gorzej będzie tutaj. 3, 5, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ej, źle liczę? 4, 9, a nie 10. O Boziu. 9 jest, a nie 10. Pomyliłem się licząc. No dobra, to dołożymy jeszcze jedną. Zobaczcie, jak to wygląda w tym. Widać te kropeczki. Ło! Na razie jeszcze są mocno niestabilne. Dobra, 4, 5 i tutaj 4, czyli ta jedna dojdzie. Wiecie, chcę dokładnie tyle samo, żeby było, żebyśmy sprawdzili, jaki procent wykiełkuje z tej próby, która nie jest jakaś wielka, więc to też nie jest nie wiadomo jak miarodajne, ale no zawsze, słuchajcie, no można zrobić sobie na małą skalę jakiś eksperyment. Mamy tutaj 3 nasionka. 4, 5. Teraz nie będę gadał, żeby się nie rozpraszać. 6, 7. No, no, o. I do palca się przykleiło i koniec. 7, 8, 9 i 10. Te nasionka są naprawdę spore w stosunku do tego, co można by się spodziewać. Ja mam tutaj taki spryskiwacz, po prostu, żeby to wgnieść w glebę. Nie, tak serio to po prostu chodzi o to, żeby w ogóle to podłoże zmoczyć, bo ono jest prosto z paczki. Nie było tutaj żadnej wody, więc popryskamy trochę.
O. I teraz już tak wyglądają. Oklapły troszeczkę. Tak nasionka trochę dalej od tego brzegu. Dobra. Ok. No i zobaczymy, co tu się będzie działo z tymi. A tu mam kolejne do popryskania. 10. Przy tym pryskaniu się przemieszczają mocno, trzeba pilnować, bo tu jedno. Kurczę. No. Teraz nawet nie wiadomo, za co to złapać, bo to jak już ten puszek tak się wszystko skleiło, o widzicie, jak się zmoczy, to jest taki. <laughs> Okej. Tak sprawdzę jeszcze palcem, jak wilgotne to jest, dlatego że no, na co dzień jednak tak nie robię z watą, więc nie mam wyczucia, ale myślę, że jest odpowiednio. I teraz mogę sobie to zamknąć. Ale różnica w wadze jest spora. Będę codziennie na Instagramie wrzucał relacje, w których będzie progres. Oczywiście jeżeli, nie no, nawet jak będzie jeszcze zero, w sensie jak nic nie wzejdzie, to też wrzucę tak o. Więc tak się umówmy, że zobaczymy teraz, co się będzie działo. Zapraszam Was na Instagram i jestem sam ciekaw, co będzie. One bardzo szybko zaczynają wschodzić. Czasem widziałem nawet, że w ciągu jednego dnia już się pojawiają jakieś tam kiełki. Mam takie przykrywki do tego, bo to jest po zupkach kuksu koreańskich, więc mogę je nawet przykryć na razie, żeby nie obsychało to. Trafi to na matę grzewczą, więc powinno mieć super warunki, ciepło i w ogóle. No i co? I chyba tyle. Będziemy czekać na wschody. O matko, ale tych nasion zostało tyle. Dobra, może zrzucę to. Ta hoja stoi na co dzień tutaj. Od czasu, kiedy zobaczyliśmy, że są te stronki, to postawiłem ją tutaj, żeby mieć ją na oku i stoi sobie pod terrarium. Zresztą teraz postawiłem tam wszystkie te hoje takie, właśnie tą Loki, multiflorę, wszystkie takie, co są takimi krzakami i nie potrzebują specjalnie drabinek, to stoją sobie tam właśnie. No i ona jak pękło, to w ogóle ja nie zauważyłem tego, że to pękło i Włodek przyszedł z pracy, patrzy, mówi, ej, pękła. No i rzeczywiście wtedy wrzuciłem na Instagram, bo pękła wtedy pierwsza ta łuszczyna, ale jak widać cały czas ten proces trwa i jeszcze mam tutaj jedną, która musi pęknąć. Może się to stanie nawet dzisiaj, no bo wiecie, to jest już, no bo jakby teraz pękło, to by było zaje fajnie, ale raczej się nie nastawiajmy. A pomacam może, słuchajcie. Może się coś stanie. Dobra, na razie to muszę sobie od palca odkleić te nasionka. Ale by było super, jakby to pękło teraz przy nas. Ej, pęknie, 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 pęknie. Zaczęła pękać.
Tylko ja nie wiem, jak to się dzieje w naturze, w sensie wiecie, jak człowiek nie majta tym, to czy to się jakoś inaczej dzieje. Okej, nie wiem, co zrobiłem, zepsułem. Na razie chyba zepsułem, no. O nie, nie mogę oddychać tak mocno. Nie mogę tak puchać sobie. Patrzcie, jakie jaja, zobaczcie. Normalnie tak to wygląda. Muszę się pozbyć tego jednego. Muszę się pozbyć tego jednego i pokażę wam tutaj. Zobaczcie. W tej szypułce, w tym strąku, one są na początku takie zwinięte i teraz pod wpływem, zobaczcie, pod wpływem powietrza one się napuszają. Widzicie to? Ale fajnie. Ale fajnie, że mi się udało to zrobić. Mega. No dobra, to jeszcze chwilę posiedzimy i zobaczycie, jak puchną. Wow, ale czadowo. Jak mam waszą uwagę, to jeszcze powiem o jednej rzeczy, bo dostałem dzisiaj wiadomość od patrona. Chodzi o Patronite. Otóż ostatnio... O, spadło pierwsze. Dostałem taką informację, że na Patronite jest problem z odnawianiem wsparcia, jak ono się skończy. I rzeczywiście ostatnio kilka razy miałem taką sytuację, że ktoś do mnie pisał, że ej, nie mogę cię wspierać, bo po prostu jest coś nie tak, nie chcą przetworzyć płatności, jest jakiś problem. I jakoś tam się później udawało to rozwiązać. No ale chodzi o to, że już kilka osób to zgłosiło. Jezu, jak to się rozwija. Kilka osób to zgłosiło, że jest taki problem z tym wspieraniem na Patronite, więc miejcie to też na uwadze, jeżeli wspieracie kanał i ten, to może zobaczcie, czy wam się nie skończyło to wsparcie przypadkiem, bo właśnie kilka takich osób było i nagle okazywało się, że już mnie nie wspierają, o czym oni nie wiedzieli, a ja wiedziałem, no ale ja też przecież się nie odzywam do każdego, kto zakończy wsparcie, bo Patronite ma taką jakby z automatu, że wysyła takie podziękowanie ode mnie, które napisałem. No i ja już nikomu przecież nie będę głowy zawracał i truł i mówił, ej, a może jednak chcesz mnie wspierać. Każdy o tym sam decyduje, więc jeżeli mnie wspieracie, to sprawdźcie, czy nadal to robicie. Oczywiście, jeżeli nadal chcecie, no bo ten Patronite jednak jest dosyć zawodny i zdarzyło się już parę razy, że były jakieś problemy. Zresztą dzisiaj mój patron skontaktował się z nimi i próbował to wyjaśniać. Ja też to zrobię, bo no to jest trochę dziwne jednak. Oni też za to biorą kasę, więc to powinno działać bez zarzutów. No, ale to jest cudowne, niesamowite po prostu.
Czad. Tego się nie spodziewałem, że hoja będzie nam rozsypywać na oczach. No dobra, słuchajcie. To tyle chyba w tym odcinku, ale mam tych nasionek. Wow, cudownie. Ej, no mam nadzieję, że to się fajnie nagrywa, bo po prostu wygląda to... Ja na to patrzę z tej strony i to wygląda czadowo, jak te włoski puchną, jak to się rozwija w oczach. Udajemy wiatr. A w tle, jak słyszycie chrupanie, to pampuch je swoją karmę. Ale jaja. No dobra, i to ostatnie. Ostatni lotnik, a nie, jeszcze tu jest jeden spadochroniarz. Nie, to tylko jakieś włoski mu wyrwałem, ale jeszcze tu jest. Jeszcze tu są. Ale fascynujące. Nie spodziewałem się, że mi się tak uda to obejrzeć, jak to się rozwija, jak to się dzieje, jak one są ułożone w ogóle w tym środku. Mega. Czadowo. No i dowiedziałem się w końcu na własnym przykładzie, że w czasie, kiedy te łuszczyny są gotowe do wydania nasion, to się odbarwiają. Jak widać, ten kolor jest tutaj inny. Przynajmniej w przypadku tej hoi. Jak doczekamy się innych, no to będziemy obserwować, co się dzieje z innymi, ale ta hoja się odbarwia. O, oj, tu są kolejne. Wow. Super. No dobra, już nie będziemy tego przeciągać w nieskończoność. To wygląda jak włosy lalki. A teraz się napuszy. Mega. O. Ale zabawa. Pewnie już wszyscy wyłączyli to, no bo przecież co to za <laughs> atrakcja oglądać, jak się głupi bawi nasionami hoi i je sobie wyciąga, ale no dla mnie jest to super atrakcja, <laughs> więc nie zamierzam przestawać, sorry. O, tu spadło nasionko samo. Może je gdzieś tu wrzucę? A wrzucę i tutaj. Jak chcę, to będzie rosło. O nie, znowu prychnę. Widzicie, ja nie mogę tak prychać, bo tutaj po prostu się dzieje cyrk.
rozsiewanie. Okej, to chyba koniec tego kwiatowego, raczej nasiennego spektaklu, jakkolwiek to brzmi. Więc kończymy ten odcinek już i tak ta końcówka była dziwna, <laughs> ale bardzo mi się podobała jednocześnie, bo po prostu bardzo na to czekałem. Mam teraz całe pudełko tych nasionek. Jaram się, jest super. No i zobaczymy, co dalej. Trzymajcie kciuki za te i obserwujcie na Instagramie. No a ja dziękuję patronom, którzy wspierają mój kanał. Dziękuję też wszystkim widzom, którzy oglądają. Jak nie lubicie takich treści, to i tak już dawno wyłączyliście, więc jak lubicie, to dajcie lajka i napiszcie komentarz, proszę. Dzięki temu kanał się rozwija i docierają te filmy do szerszego grona ludzi, bo jednak to jest taka nisza i ciężko się z tego wybić, więc bardzo będę wdzięczny. Możecie napisać hasło na dzisiejszy odcinek: spadochron, bo jak na spadochronie spadają te nasionka. No dobra, i to tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnych.
Jeśli chodzi o te nasionka, to będę je rozdawał patronom za darmo, w sensie za koszt wysyłki. Wrzucę post na grupę dla patronów w czwartek. Jeszcze nie wiem, o której godzinie, ale kto pierwszy, ten lepszy, więc bądźcie czujni. No i zapraszam na Patronite'a.